Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Śmieti X, a dzisiaj zrobimy Overwatcha w CS GO, czyli w Counter Strike Global Offensive. Tym razem dzisiaj jedno demko, krótko, szybko i na temat, taki odcinek, żebyście mogli sobie obejrzeć po prostu i posłuchać, co ja znowu pierdzielę za głupoty, ale mniejsza o większa. Skupmy się na łapaniu haksa, prawdopodobnego haksa. Ostatnio 3 spinboty w ciągu moich 9 czy tam niecałych 10 demek. Co pokaże pan podejrzany? Dymny. Bardzo dobry strzał. Dobra, ja to przesunę. Skanuję normalnie. Movement nawet ma dobry. Spokojnie czeka. Mam nadzieję, że kropka jako celownik jest dobra. Z tego względu, iż widać głowy. Dobra, ładny strzał. Nie wiem, czy to był headshot. To się bawi nową. Pokonał jednego. Dobry frag. Szybka reakcja. Skanuję. Plantuję tutaj na shorta. Został 1 na 1. Wie, że tam jest rywal. I normalny frag. W miarę szybka reakcja tylko. Wystarczyła. Dobra. Mamy kolesia, który umie grać, ale może mieć niektóre rzeczy, takie jak na przykład wallhack albo aimlock. Ma i wulkana, co chyba nie chciałby haksować z takim skinem. Patrzy na skracających tu z B. Nie wie, że typ jest w toksiku. Usłyszeć tego smoke'a chyba nam idzie. Skanuję. Kolesiek na razie dobrze gra. Bez żadnych problemów.
Jest i frag, co prawda był obity. Ale frag, dobra. Bunny hopa chyba nie ma. Ale możemy pod względem bunny hopów go sprawdzić. O, ładny frag. Nie wiem, że jest ktoś na sajdzie. Ale jakoś się dziwacznie wycofał. Skanował, normalne. Skanował wcześniej, ale może nie normalne, ale wcześniej skanował, więc ciężko powiedzieć, że WH mógł mieć aimlocka. Teraz będzie ciężko powiedzieć. No koleś, no ma powody do tego mnie bić. Dobra, poczekamy trochę aż. Muszę... Myszka mi zginie cały czas. Myszka mi cały czas zginie. Dobra, może weźmie ten demo i na razie tu. Kurczę, myszka mi ucieka. Ale zostali sami na trzech na jednego. Jak potoczy się przebieg tego meczu. No bo skanuję. Dobra, wizja pozwoliła mu zabić go. Może bunny hopa dostać, ale muszę też umieć. Ciężko będzie stwierdzić jednoznacznie.
Ma ktoś tam chciał skrócić drzwi. Przeciwnik. Mu się nie udało. Oktobus zabity przez inny iguanę. Dobra, plantuję bombę. Dla mnie koleś jest czysty. Muszę zapauzować. Dobra, po cięciu ten musiałem szybko sprawę załatwić, więc dobra, skan. Nikogo tam nie ma. Bardzo fajny pomysł zdjęcia typa, ale main jest niekryty. Usłyszał gościa. Dobra. Taki TT, niestety taki terroryści wygrali. Autos Materos ma. Może od razu jak jest tabela. Zobaczymy. Suspect pierwszy. No. Tak 1,3 fraga na rundę. No i tu już nie pokazał skilla. Dobra, jeszcze jedna runda przy pistoletówce i to może ujawnić nam prawdę, którą skrywa pan podejrzany. Jako sam idzie na B. Nie, pomaga mu koleś. Nagle zrotował. Dobra, jeden będzie przy B. Tu już skrócili mida. Bomba A już jest. Dostał info pan podejrzany. Zaraz będzie plantowana. Ładna głowa. No dobrze, 3 fragi w tej rundzie. A prawie się zapowiadało na 4 kile. Dobra, jeszcze jedna runda. Famasa kupił, dobra. Macha se nożem.
2 na 3 strzały to były headshoty. No i przepraszam za zaciemnięcie takie lekkie podczas mówienia. No ale jeden headshot to widzieliśmy, że się wcelował ładnie tam i pestkował. Nawet miły force zagrali terroryści, bo mieli plan na bombę. Powinni tak naprawdę iść z tekami albo z samymi mekami 10. Ewentualnie flesze, granaty, smoki. <coughs> Przepraszam. Jakiś taktyczny wjazd mógłby zaskoczyć ceteków. O, no jak na widelcu miał prawie. Ale niestety nie dał rady. O, myszka się buguje. Wszystko ma niewystarczające dowody. A ja się z wami żegnam dzisiaj w króciutkim odcinku, ale jakże miłym. No spokojnie, pod wieczór wam to puszczę, żebyście mieli miły wieczór. Więc życzę miłego wieczoru albo następnego miłego dnia. Do zobaczenia, cześć. Oczywiście łapeczka, subskrypcja i komentarz z oceną. Czy może jednak coś widzieliście, bo mógł mieć jednak wspomaganie skoków. No więc na razie cześć, ale ja i tak go twierdzę, że jest czysty. Do zobaczenia. Żegnam się z wami gorąco i serdecznie. Pa.